Cześć wszystkim, tu Boreq i dzisiaj film z klubowego Trigana na strzelnicy Pawłów. Wydaje mi się, że duża część strzelców tworzy sobie w głowie jakieś scenariusze, po co im w ogóle broń. Na pewno dla części z nas ma ona funkcję obronną, a dla innych bardziej chodzi o budowanie kolekcji. Uważam, że bez względu na to, jaki jest wasz powód do posiadania broni, warto jeździć na zawody. Nie dla każdego może tu chodzić o rywalizację czysto sportową i to jest okej. Każdy jednak zyska na tym, jak zawody sprawdzają nasze umiejętności. I nie od razu trzeba jeździć na jakieś klasowe zawody, gdzie konkurencja wbije nas w ziemię. Lepiej poszukać sobie lokalnych zawodów klubowych, takich jak klubowy 3gun organizowany przez KS Kobe, na który ostatnio się wybrałem. W dzisiejszym filmie nieco inna relacja. Mamy tylko dwa tory, więc zrobimy sobie ich nieco bardziej szczegółowe omówienie. Opowiem Wam o ich konstrukcji i porównamy sobie moje przejścia z kimś o wiele bardziej kompetentnym, czyli z moim kolegą Dawidem, który regularnie staje na podium zawodów 3gun. Na koniec krótka rozmowa z organizatorem zawodów, gdzie spróbujemy sobie przybliżyć nieco 3gun jako dyscyplinę strzelecką. Zaczynamy od toru drugiego. Ten rozgrywany jest na osi 100-metrowej. Mamy tutaj do ostrzenia gongi na końcu osi, które musimy trafić z 5 wybranych pól strzeleckich. Dodatkowo cele papierowe dla pistoletu i karabinu oraz płytki. Strategia takiego toru to do pewnego stopnia balansowanie między chęcią przyspieszenia i pokorą przed własnymi umiejętnościami strzeleckimi. Dla niektórych celi można podbiec bliżej, przez co są łatwiejsze, ale tracimy czas na poruszanie się. Inna opcja to strzelanie wolniej, ale ograniczając bieganie między pozycjami. Jak widzicie, mamy tutaj sporo rekwizytów, które na strzelnicy Pawłów są bardzo częstym widokiem. Niedawno były tutaj rozgrywane zawody Tactical Games, więc tego sprzętu jest jeszcze więcej niż zwykle. Jak widzicie, zaczynamy podobnie od ostrzenia tarczy karabinowej z prawej strony osi. Ja tutaj postanowiłem ostrzelać gongi, ale Dawid stwierdził, że będzie je strzelał z bliższych pól, gdzie przy okazji będzie mógł się oprzeć i ustabilizować. Po drodze ostrzelił także tarcze papierowe z karabinu, o których ja w końcu w ogóle zapomniałem. Zwróćcie uwagę, że nie wszystkie przesłony i podpórki są tak naprawdę w polu toru. Tylko takie, przy których są drewniane kwadraty na ziemi, są polami, z których można strzelać do tarcz na tym torze. Jak widzicie, przyjmujemy z Dawidem dość podobne pozycje, tak naprawdę tylko na początku celów karabinowych i na końcu mieliśmy nieco odmienne plany. Jak widzicie, Dawid przechodzi sobie na to pole takie na środku, gdzie nie ma żadnej przesłony, a następnie przejdzie sobie do witaka, z którego ostrzeliwuje po raz ostatni cele karabinowe. Ja miałem taki pomysł, żeby w ogóle do tego witaka nie podchodzić, co niedługo zostanie zweryfikowane. Ja spektakularnie nie mogłem się wstrzelić i pudłowałem do gongów, a Dawid sukcesywnie ostrzeliwywał je z kolejnych zaplanowanych wcześniej pól i po zaliczeniu wszystkiego z karabinu przeszedł na strzelbę. Ja na jednym z pól postanowiłem kucnąć, ale to mi w ogóle nie pomogło, więc postanowiłem zmienić pozycję i oprzeć się o przesłonę nieco bliżej celu. Jak widzicie, Dawid postanowił sobie oszczędzić biegania ze strzelbą i ostrzelał płytki z dalszej odległości z tego pola po prawej stronie. Teoretycznie mógłby sobie strzelić cele strzelbowe zza tej takiej białej osłony, z tego dalszego pola, ale postanowił stać w miejscu, dzięki temu oszczędził sobie biegania wokół UDB, do których musiał odłożyć strzelbę zanim przejdzie na pistolet. I podobnie zagrał z pistoletem, większość celi dla tej broni ostrzelił sobie z jednego miejsca, dzięki czemu oszczędził biegania. W końcu odkładam karabin i przechodzę na strzelbę. Pierwsze cele z prawej i dwie grupy płytek na następnej pozycji. No i w czasie, kiedy Dawid już jest na ostatnich celach pistoletowych, ja dopiero zaczynam strzelanie ze strzelby. Jak widzicie, mój plan polegał na tym, żeby podbiec sobie jednak bliżej do tych celi strzelbowych i ostrzeliwać je trochę na większej pewności siebie. Po strzelaniu wszystkiego ze strzelby czas przejść na pistolet. No i mój plan tutaj był dość podobny jak dla poprzedniej broni. Podbiegałem sobie, żeby być bliżej celi i żeby ułatwić sobie strzelanie. Ze strzelbą i pistoletem poszło mi o wiele sprawniej, ale umówmy się, musiałem gonić, żeby nadrobić czas stracony na karabinie. Za to Dawid wszystkie trzy bronie ostrzelił na podobnym poziomie, co w efekcie dało mu o wiele lepszy wynik. Mi sporo czasu zabrały nietrafione strzały z karabinu. Widać, że Dawid jest o wiele bardziej ostrzelany ze swoją bronią. Mogło się wydawać, że zagrał trochę bezpieczniej, wybierając pozycje, na których może się oprzeć, ale to zdecydowanie zaprocentowało na jego ostatecznym wyniku. Tor pierwszy rozgrywany jest na dwóch osiach, będzie zatem wymagał przebiegania między nimi. Na szczęście mamy sporą dowolność, bo cele metalowe możemy trafić z pistoletu lub strzelby, a cele papierowe w całości z karabinu lub z karabinu oraz pistoletu z rozróżnieniem ich wielkości. No i wiem, może się to wydawać dość skomplikowane, ale w praktyce, jeżeli się chwilę nad tym zastanowimy, to jest dość intuicyjne. Kolejnym warunkiem na tym torze było wykorzystanie każdej z trzech broni i takie zaplanowane przejścia, żeby nie przenosić żadnej z nich między osiami. Obaj zaczynamy na osi z lewej strony. Ja ostrzeliwuję cele z prawej strony, po czym przechodzę na pistolet i przemieszczam się na lewo. Dawid trochę inaczej idzie od lewej do prawej i zaczyna z pistoletu, kończąc na strzelbie. Plan Dawida wydaje się tutaj nieco bardziej optymalny. U mnie jest trochę za dużo niepotrzebnych ruchów między pozycjami strzeleckimi. Pamiętajcie jednak, że tutaj dużo zależy od tego, jak czujecie się z danej broni. Ja lepiej się czułem z pistoletu, więc postanowiłem sobie z niego ostrzelać więcej celi niż ze strzelby. I to było moim głównym celem na tej części toru. Różnica jest też taka, że ja zaczynałem od strzelby i przechodziłem na pistolet, a Dawid odwrotnie zaczął od pistoletu i zakończył tę część toru na strzelbie. Obaj nie strzelamy idealnie, ale w miarę płynnie przechodzimy kolejne cele, po czym przechodzimy na drugą oś i łapiemy za karabiny. Dobre przejście takiego toru to w dużej mierze zapamiętanie obranej sekwencji, czyli tego, w jakiej kolejności ostrzeliwujemy tarczę, z jakiego miejsca, kiedy zmieniamy. Najważniejsze, żeby tak naprawdę nie przekombinować i zaplanować sobie przejście zgodne z naszymi umiejętnościami. Jak widzicie, nasze przejścia nieco się różnią, a ja dodatkowo klasycznie się trochę zamotałem na ostatniej tarczy. Wydaje mi się, że żaden z nas nie miał w pełni optymalnego planu na ten tor, ale obaj wykonaliśmy swoje założenia dość płynnie, co w efekcie dało nam niewielką różnicę ostatecznego wyniku i w klasyfikacji ogólnej zajęliśmy odpowiednio Dawid pierwsze, a ja drugie miejsce. Jesteśmy już po zawodach, z rezultatem mogliście zobaczyć na poprzedniej scenie, a jest z nami tutaj Królik z Kobe, który jest organizatorem tych zawodów. A przy okazji mogę wam powiedzieć, że to bardzo utalentowany i utytułowany zawodnik. W tym roku, jeżeli dobrze śledzę, zdobyłeś mistrzostwa Ligi Sportera w Triganie i ostatnie też osiągnięcie Mistrzostwa Polski IDPA w klasie
Tak. Małych pistolecików, czyli tam to się nazywa backup gun dokładnie, czyli subkompakt odpowiednik w Piro.
czyli Backup Gun. Może powiesz nam w paru słowach właśnie, czym są takie zawody, jaki był twój cel, żeby je zorganizować?
Tak, jest. Bardzo chętnie. Jesteśmy, tak jak powiedziałeś, po Mistrzostwach Polski Ligi Sportera, czyli Trzyganu, który rządzi w Polsce, powiedzmy. Dzisiaj znajdujemy się zupełnie na przeciwnym biegunie tego sportu, czyli na klubowych, podwórkowych zawodach, można by powiedzieć. Nie jest to level 1, ponieważ przepisy wymagają od nas, żeby były przynajmniej 3 tory na levelu 1. U nas były 2, powiedzmy to jest level 0,7. Według nas to jest najlepszy sposób, żeby zachęcić nowych ludzi do tego sportu. Takie właśnie zawody na oswojenie się, na spróbowanie, zanim pojedziemy z większą inwazją gdzieś na ogólnopolskie zawody.
Dokładnie. No i też warto wspomnieć, że jakby dobrze jest sobie oglądać różną ofertę różnych klubów, bo też niedawno byliśmy w tutaj klubie innym po sąsiedzku, który organizował bardzo podobne zawody, też na podobnej zasadzie, też mniejsza ilość torów, taki powiedzmy poziom, żeby sobie sprawdzić, jak to wygląda i z czym to się je.
Tak. Tak, bardzo mnie to też cieszy. Wszyscy chcielibyśmy, żeby ten sport się rozrastał. U nas te zawody wyglądały trochę inaczej. Sami zawodnicy zdecydowali, że wolą taką formułę, że jak Mateusz widziałeś, są sloty czasowe przypisane poszczególnym składom, więc przyjeżdżasz na swoją konkretną godzinę, strzelasz tory, możesz, jeśli wolisz na rano, możesz pojechać do domu, po południu będą wyniki, lub tak jak Mateusz liczył na to, że wygra, więc przyjechał na popołudniową zmianę, mógł stanąć na podium ze swoim medalem.
To jest. Dobra, czy mógłbyś nam pokrótce tylko powiedzieć coś o zasadach Ligi Sportera, bo jakie są zasady punktacji, no i czy mamy tak jak w IPSC walkthrough, przejście torów i jak to wygląda?
Dobrze. Tak. 3gun jest takim najbardziej uniwersalnym sportem, najbardziej złożonym, ponieważ na każdym torze używamy trzech broni, karabinu, pistoletu i strzelby. Oczywiście może się zdarzyć, że będą tylko dwie broni używane na danym torze, ale co do zasady używamy wszystkich trzech, dlatego 3gun. Jest to sport, który podobnie jak i PSC hołduje zasadzie freestylu, czyli generalnie skąd widzisz dany cel, masz prawo go ostrzelać, zachowując oczywiście zasady bezpieczeństwa, nie łamiąc kątów i tak dalej.
Czyli nie ma na przykład, nie wiem, scenariuszy, że dany cel może być tylko z danego miejsca.
Nie. Nie, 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 nie. Jest dane, jak zobaczycie zresztą na torach, jest po prostu dane zadanie strzeleckie, są jakieś ograniczenia typu właśnie tor, kąty bezpieczeństwa i zawodnik ma wykonać to zadanie. Jak to zrobi, jak się do tego przygotuje, to jest tylko jego decyzja. Tak samo jeśli chodzi o wyposażenie zawodników, wszelkiego rodzaju kabury będą ok, czy to będzie kabura sportowa obniżona, czy to będzie kabura przylegająca jak w Piro. Nie ma żadnych ograniczeń co do tego, z wyjątkiem oczywiście wieszaka, który jest jedynie w klasie otwartej możliwy do zastosowania, ale generalnie jak się najlepiej przygotujesz również sprzętowo do danych zawodów, zależy tylko od Ciebie, nikt Ci tego nie będzie narzucał. Każdy tor zaczyna się od briefingu, omawiane zasady, Omawiane są warunki na danym torze, czy generalnie to zadanie strzeleckie. Następnie zawodnicy mają czas na zapoznanie się z torem, można mierzyć rękami, <laughs> można się składać, próbować. Kto wymyśli najlepszy plan albo najlepszą taktykę do danego toru, może liczyć na lepszy wynik punktowy.
Może propos tego toru, bo spotkałem się z taką opinią, że na przykład w IPSC nie tyle liczy się najlepszy plan, co jego optymalne wykonanie.
Zgadza się?
A jak jest z Trigunem? Czy tu powiedziałbyś, że jest podobnie, czy lepiej jest podpatrzeć od kogoś bardziej doświadczonego jego plan na przejście toru i się tym inspirować?
Tak. Zgadzam się absolutnie. Dobry plan, wykonany świetnie, da lepszy wynik niż najlepszy plan wykonany średnio albo dobrze. Także tutaj, o ile ktoś nie zrobi czegoś bardzo głupiego, co go kosztuje dużą stratę czasową, bo to wszystkie sporty dynamiczne są grą na czas, nie będzie wielkiej różnicy.
Jasne.
Mam nadzieję, że było to dzisiaj widać, ponieważ starałem się przygotować tory tak, żeby można było w różny sposób do nich podejść, różne taktyki zastosować. I wydaje mi się, że to fajnie zagrało, ponieważ sposobów na przejście, zwłaszcza toru na 100 metrach, dzisiaj było naprawdę mnóstwo.
Dobra, a czy mógłbyś jeszcze coś powiedzieć o zasadach punktacji, bo tutaj jest moim zdaniem chyba największa różnica w stosunku do na przykład IPSC, no bo to liczenie punktów jest trochę inne.
Tak.
I moim zdaniem chyba takie łatwiejsze dla osoby, która początkuje, żeby to ogarnąć.
Zgadza się. W strzyganie w Lidze Sportera używamy czegoś takiego, co się nazywa Time plus Points. To znaczy, trochę podobnie jak w Piro i DPA, gdzie każda strefa na celu nie będąca alfą daje nam karny czas. W Trzyganie jest to pół sekundy za Charlie, półtora za Deltę, 5 sekund za misa, no shoota albo procedurę. Ale w przeciwieństwie do tych dwóch wspomnianych dyscyplin, na każdym torze wynik końcowy wyrażony w sekundach jest przeliczany względem najlepszego zawodnika, który to otrzymuje 100 punktów. Następnie każdy kolejny zawodnik, który ma oczywiście wyższy czas, jest przeliczany procentowy udział tego jego czasu w najlepszym wyniku i to jest jego suma punktowa. Czyli jak na przykład zrobiłeś 80% mojego czasu na torze, dostajesz 80 punktów. Zwycięzca toru dostaje 100 zawsze.
No i dzięki temu przeliczaniu można powiedzieć, że każdy tor liczy się tak samo. Nie jest tak, że na przykład zepsuty długi tor włoży ci całe zawody.
Tak. Każdy tor, czy długi, czy krótki, czy średni, o ile takie będą oczywiście, bo przeważnie te tory trzyganowe są, <laughs> najkrótszy tor trzyganowy jest 2-3 razy dłuższy niż najdłuższy tor IPSC.
Tutaj.
Każdy z nich jest wart 100 punktów, czyli szukamy tego zawodnika, który będzie najbardziej uniwersalny zarówno w szybkim, krótkim strzelaniu, jak i w bardziej złożonych, bardziej taktycznych torach, powiedzmy.
Dobra, to może jeszcze jakbyś mógł powiedzieć nam coś o klasach sprzętowych, bo pewnie sprzęt interesuje wszystkich.
Dobrze. Tak jest.
No i też chyba może taki mit obalimy, że nie trzeba jakiegoś super sprzętu, żeby zaczynać z Trigunem.
Bardzo fajna uwaga. Tak, jeśli chodzi o sprzęt, żeby zacząć z 3gunem, to co macie w domu będzie ok. Naprawdę. Znajdzie się dla Was klasa sprzętowa, pas, kabura, wyposażenie strzelca, jakie macie, będzie w porządku. Mamy generalnie cztery klasy sprzętowe. Zaczynając od takiej, powiedzmy, najtrudniejszej. Jest to klasa klasyczna, gdzie dozwolone są jedynie mechaniczne przyrządy celownicze na każdej broni i strzelba typu pompka. Następnie jest klasa taktyczna, gdzie na broni długiej możemy mieć kolimator, ale w dalszym ciągu strzelba jest pompka i na pistolecie są przyrządy mechaniczne. Trzecia klasa to klasa taktyczna plus, gdzie również na pistolecie dozwolony jest kolimator albo pryzmat, ale musi być zamontowany na zamku oraz dozwolone są strzelby półautomaty z rurowym magazynkiem. No i klasa otwarta, czyli taki nasz open. Dozwolone jest w zasadzie wszystko, łącznie z kilkoma optykami na broni. Warto wspomnieć, że w klasie taktycznej oraz taktycznej plus optyka lub kolimator mogą mieć maksymalne powiększenie 1,1. Czyli można startować z biegówką w tych klasach, ale ona musi być tylko na powiększeniu razy 1. W klasie otwartej można używać kilku przyrządów celowniczych, można używać powiększenia na lunecie. Czym jeszcze ta klasa się różni, to również tym, że w pełni openowe pistolety z kompensatorem są dozwolone, jako jedyna z tych wszystkich klas dopuszcza takie rozwiązanie, oraz bipody. Jedynie
No i też strzelby z magazynkami pudełkowymi.
i strzelby z pudełkowym magazynkiem, no tak.
Czyli tak naprawdę, jeżeli dopiero zaczynacie, nie wiem, macie zwykły pistolet jakiegoś Glocka, no to ta klasa taktyczna najprawdopodobniej będzie dla Was taką najodpowiedniejszą, no bo pewnie macie jakiś kolimator na karabinie.
Jeśli macie kolimator, nie? Tak. Był dzisiaj chłop z kałaszem nawet, także i zajął trzecie miejsce w klasie otwartej, zdaje się.
O,
Także jak najbardziej można nawet i z poczciwym kałaszkiem wystartować.
tak jest. No i tak naprawdę widuje się bardzo duży przekrój broni, nie? Od jakichś tam bardziej budżetowych po naprawdę drogie konstrukcje, ale to chyba zależy w głównej mierze od tego, jakim budżetem dysponują.
Mhm. Oczywiście, tak.
No i nie przekłada się chyba tak jeden do jednego na wyniki.
Sprzęt na wyniki pomaga bardzo, jednak ten skill w dalszym ciągu jest dużo więcej warty niż sprzęt.
Super. Dobra, to może na koniec jeszcze jakbyś mógł nam powiedzieć, jakie twoim zdaniem są największe błędy, jakie ludzie popełniają w takim optymalnym przechodzeniu tych torów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, chciałby wziąć udział w jakichś swoich zawodach, żebym miał już tą taką podpowiedź, zanim pojedzie.
Dobrze. Dobrze. Największy błąd, który się zdarza notorycznie na 3ganie, wynika z tego, czym ten sport różni się od innych. Tak jak wcześniej powiedziałem, te tory są dosyć długie. No nie super długie, ale są dłuższe, zdecydowanie dłuższe niż IPSC, Piro, IDPA. Największą stratę ludzie mają, jak się zagubią na tym torze.
<laughs> Tak, mogę potwierdzić. <laughs>
No, u ciebie nie było aż tak źle, ale dobrze zaplanowany tor i następnie dobra egzekucja tego planu, co nie oznacza wcale super szybko, super celnie, ale bez żadnej zwłoki, bez zatrzymania, to jest klucz do tego, żeby mieć dobry wynik.
No, myślę, że tutaj <laughs> mogę się pod tym podpisać. Jak sobie przypomnę swoje początki, to największy progres widzę właśnie w tym.
Tak mi się wydaje. <laughs>
Super, dziękuję Ci bardzo. Ja tylko dodam, że Królika możecie spotkać na strzelnicy Pawłów w klubie Kobe, bo prowadzisz sekcję.
Tak.
Jedną czy dwie? No, ma triganową, a IDPA też prowadzisz?
Tak, tylko no tak, miałem przyjemność też prowadzić sekcję IDPA. Zapraszamy w każdą sobotę, jeśli ktoś by chciał wziąć udział.
Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Dziękuję, Mateusz, bardzo miło było Cię widzieć. Mam nadzieję, że na kolejnych edycjach również będziemy mogli Cię spotkać.
Klubowe zawody na strzelnicy Pawłów kończę na drugim miejscu w klasie taktycznej plus i co bardzo mnie cieszy, na trzecim miejscu w klasyfikacji ogólnej. Zasłużone pierwsze miejsce w klasyfikacji ogólnej i w swojej klasie sprzętowej zajął Dawid, którego widzieliście na dzisiejszym filmie. Powiem Wam, że mimo iż ten wynik zostawił u mnie pewien niedosyt, zwłaszcza po miernym strzelaniu z karabinu na torze numer 2, to cieszę się, że pojechałem się sprawdzić. Zawody to najlepszy trening. Niewiele rzeczy jest w stanie nas wytrącić z równowagi tak skutecznie jak dźwięk timera połączony z czujnym okiem sędziego. Ale to też po prostu fajna zabawa. Skoro i tak większość z nas musi robić startu do przedłużenia licencji, to czemu nie wybrać się na inne zawody niż zwykle? Jeżeli podobał Wam się ten film, to nie zapomnijcie o polubieniach i subskrypcji. Wpadnijcie też na profile Dawida i Królika, których widzieliście na dzisiejszym filmie. Jak zawsze macie możliwość wsparcia mojego kanału poprzez postawienie wirtualnej kawy lub wsparcie na YouTube. Jeżeli oglądacie na telefonie, to macie też możliwość podbicia tego filmu, do czego gorąco zachęcam. Wpadnijcie na moje media społecznościowe po więcej strzeleckich treści i jak zawsze dzięki za oglądanie mojego filmu.